Frankie i Frank.
To my!
To my!
Hej!
Witajcie!
Jestem Frankie.
Tak, a ja e, Frank.
Tak, i e, a wiecie, Frank robi wiele niezwykłych rzeczy.
Mm, to prawda.
Tak jak e, umie na was spojrzeć i powiedzieć cześć.
Tak, popatrzcie. <clears throat> Cześć!
O, widzieliście? O, i umie też skakać.
Tak, umiem i jestem w tym świetny.
Tak. Tylko spójrzcie. Świetne podskoki, Frank.
Dzięki, Frankie.
O, i Frank umie stać na głowie.
Oczywiście. Hej! Hej! Tada!
Dobra robota, Frank.
Dziękuję, Frankie.
A wiecie, że Frank z pewnością najlepiej w całej okolicy potrafi liczyć od tyłu? Tak, Frank?
No, oj, no wiesz, nie lubię się chwalić, ale tak.
Mhm. No, więc teraz, przed waszymi oczami, Frank całkiem sam policzy od tyłu.
Zaczynam. Jesteś gotowy?
Aha, gotowy.
Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Uuu. Mhm.
Zapłon!
Zapłon? A, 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 pojęcia nie mam, jak on to zrobił.
Ja też nie! <laughs>
Udanej podróży, Frank!
Dziękuję! Będę pisał! Też prześlij mi kartkę!
Jej.